Witam Was serdecznie. W tym filmiku opowiem Wam, a właściwie to może nie, zrobimy sobie eksperyment. Eksperyment będzie polegać na tym, że Wy będziecie oglądać sobie filmik i w międzyczasie będę Wam pokazywać kilka fraz, no i zobaczymy, czy będziecie wiedzieć, o co chodzi. Czyli jakby zaoszczędzamy czas. Oglądacie i w tym samym momencie staracie się zrozumieć to, co mam na myśli. Pasuje Wam? No to zaczynamy. Jeśli powiemy let's go in, to oznacza wyjdźmy do środka. Jeżeli powiemy let's go out, no to wyjdźmy. Natomiast nie mówimy rzeczownika. Zacznijmy sobie od pierwszego przyimka, jakim jest in. Jeżeli powiemy let's go in, to oznacza wejdźmy do środka. Zmieńmy go na move. Move in i move out. Idąc tym tokiem myślenia możemy powiedzieć step in, step out, czyli wejdź albo wycofaj się. Step to kroczyć. Jak dobrze zauważyliście, nie używałem tutaj żadnego rzeczownika, czyli jeżeli powiedziałem let's move in, nie wspominałem o żadnym rzeczowniku, powtarzam. Tak samo step in, step out, move in, move out. Kolejny czasownik, jaki mi pojawia się tutaj w głowie, to jest break in. Jeżeli powiemy break in, to oznacza włamać się, ale nie tylko do mieszkania po cukier, ale również włamać się do rozmowy, czyli przerwać komuś w rozmowie. Czyli znowu ta sama historia. She broke in, czyli wtrąciła do rozmowy, natomiast nie mówimy broke in conversation, ponieważ to już nie będzie naturalne. No i poprawne. Nie będzie poprawne. Prawda jest taka, że czasami to działa i czasami nie. Dlatego pokażę Wam na to sposób. I w tym momencie z pomocą nam przychodzą into i onto. Jak to działa? Czasowniki nabierają rozpędu, czyli zaczynają się ruszać. Skupmy się na into. Po angielsku in motion, czyli w ruchu. Co to oznacza? Jeśli chcielibyśmy powiedzieć, wyrzuciłem śmieci do kosza, ponieważ tak powinniśmy robić, powiedziałbym I threw garbage into a bin. Natomiast jeśli nie chcę wspominać o tym, że śmieci, tylko mówić wyrzuciłem, czyli native powie I threw it in. Czyli threw it in oznacza wrzuciłem to, ale nie wspominam o tym, że do kosza, tylko mówię I threw it in. Natomiast on jest już nieco bardziej skomplikowane i żeby nie wprowadzać żadnego zamętu, zostawimy sobie to na później. Skupmy się na onto. Onto działa dokładnie tak samo jak into, tylko że to już jest na. Przykładowo, jeśli chcemy powiedzieć, że wjechałem na pobocze, wykonując ruch, powiemy I went onto the roadside. Jeśli nie chcemy wspominać o rzeczowniku, ponieważ jest on jasny z rozmowy, powiemy I went on. Może kojarzycie czasowniki typu move in i move out. Move in to wprowadzić się, move out to wyprowadzić się.
Albo check in, check out. Ta sama historia. Jeżeli chcemy powiedzieć jakieś zdanie, powiemy je w ten sposób. She moved in, czyli ona wprowadziła się gdzieś. Ale gdybyśmy chcieli powiedzieć, ona wprowadziła się do jakiegoś mieszkania, powiemy she moved into this house. Pojawiły się dwa kolejne przyimki, jakimi są on i out, ale nie tym razem. Jest tam trochę tłumaczenia, dlatego pozwolę sobie nakręcić inny filmik na ten temat, ale na pewno Wam wkrótce to wyjaśnię. No więc into i onto mamy załatwione. Jeżeli chcemy na przykład powiedzieć położyłem szklankę na stole, powiemy I put the glass onto the desk. O, to biurko. Onto the table, czyli na stół. Ale jeśli nie chcemy wspominać o rzeczowniku, powiemy I put it on. Podam Wam teraz kilka przykładów, no i zobaczymy, czy będziecie wiedzieć, o co mi tak dokładnie chodzi. I looked in. I went out. I went onto the sidewalk. Słyszycie na pewno różnice brytyjsko-amerykańskie, ale nie teraz. Jeszcze ten temat poruszę. Jeżeli będziecie chcieli. Kwestia słownictwa, nic więcej. No i akcentu, ale o akcencie już mówiłem. Wracamy. She stepped into my house. I put on my clothes. I put it in. I put the data into my computer. I put some vegetables into my pot. A teraz kilka żywych przykładów.
Janice, I apologize to you if I don't seem real eager to jump into a forced, awkward, intimate situation that people like to call dating.
Step into my office, please.
You step onto the road, and if you don't keep your feet, there's no knowing where you might be swept off to.
Pierwszy eksperyment za nami, dlatego przejdźmy do drugiego, ale już ze słówkiem off.
Well, I ain't got time to waste waiting for folks who never should have been here in the first place to move off my farm.
If anyone attempts to get off their boat, you all die.
So they fill your head with dreams, discount your ticket, and you fly off to populate their planet and give Homestead 20% of everything that you make for the rest of your life. Not
This is some part of you girls I always identified with, no matter how old you get. A woman's hard-pressed to throw off that part of herself.
Off. Off. Słówko off to separacja, czyli jedna rzecz odłącza się od drugiej. Co to oznacza? The apple got off. I hope that banana will come off. Ciekawe, co na to farba. Okay, I think it's coming off. It's coming off. Yes, it's coming off. Shit.
Are you f***ing kidding me? Okay, it's coming off. It's coming off. It's coming off. It's coming off. It's really close. It's getting there. Okay, it's coming off. I think it's coming off. It's really close. Yes, it worked! No dobrze, jako że dzieło sztuki zostało sprzedane, możemy przechodzić dalej. Nikt nie jest w stanie ukryć przed Wami, że phrasal verbów z przyimkiem off jest bardzo dużo. Dlatego, jeżeli kiedykolwiek traficie na przyimek off w zdaniach, wiedzcie, że zawsze oznacza on separację. Tak jak już mówiłem. Posłużmy się przykładowymi zdaniami. The plane is taking off. We have to drive off this hill in order to get to the castle. I can't get this thing off my head. If something bothers you, get it off your chest. There is nothing better than just cutting off a toxic relationship. I think that something is wrong in here. Something feels off. I can't get it off my mind. I coś romantycznego na koniec. Take it off. It's cold here. Jeżeli wszystko zrozumieliście, to wspaniale, gratuluję. Jeżeli nie, napiszcie mi o tym w komentarzu, ewentualnie można też napisać na grupie Facebook, a na pewno odpowiem. Będzie mi bardzo miło, jeżeli oprócz tych moich wygłupów jesteście w stanie też coś zrozumieć. I co? Myślę, że chyba tyle na dziś. Banan został sprzedany, jabłko jeszcze się klei. Mam nadzieję, że zobaczymy się następnym razem. No i dajcie mi znać, co na ten temat sądzicie. Na temat tego filmiku. Do zobaczenia. Cześć!